Brak poczucia bezpieczeństwa nie jest Twoją winą, bo to jest efekt historii, przez które przeszło Twoje ciało, Twoje serce, Twój umysł i Ty jako energia. I kiedy to naprawdę rozumiemy, zamiast wstydu może pojawić się czułość do samego i do samej siebie. Zamiast złości na siebie, współczucie. Takie zrozumienie, że aha, ja dlatego tak reaguję, bo to miało mnie chronić. Ale, i to jest tutaj klucz, że to nie jest twoja wina, ale nie oznacza to, że nic nie możesz z tym zrobić. W dorosłym życiu to już moja odpowiedzialność czy twoja odpowiedzialność, żeby nauczyć swój system nowych reakcji, żeby przestać karmić stare historie i zacząć tworzyć nowe doświadczenie. Mogę być spokojna, nawet jeśli świat nie jest przewidywalny. Nie chodzi teraz o obwinianie siebie. Chodzi o odzyskanie wpływu na swoje życie. Bo dopóki wierzę, że ktoś czy coś na zewnątrz ma mi dać poczucie bezpieczeństwa, jestem od tego zależna. A ja chcę, żebyś poczuła i poczuł, że możesz je w sobie zbudować i że to jest możliwe krok po kroku.